Jestem Vertez, witam was w takim innym odcineczku. Otóż jestem na prywatnym serwerku, jak tutaj już w nazwie widzicie. Otóż jak sama nazwa mówi, to jest prywatny serwer, który tutaj jakiś czas temu postawiłem z Ulą i tutaj gramy ze znajomymi. I dlaczego nagrywam ten odcinek? Otóż ostatnio Świątek nagrał właśnie dwa odcinki z tego serwera. I już od razu po tamtych odcinkach zaczęły lecieć do mnie komentarze, żebym coś z tego serwera nagrał, czemu ja tego nie nagrywam, a tutaj gram. Także spoko, nagrywam właśnie <laughs> odcineczek i tutaj właśnie pokażę mniej więcej, jak ten serwerek wygląda. Może nie ukrywam, może coś stąd nagramy, chociaż tutaj naprawdę jak gramy, to gramy ostro, robimy dużo rzeczy naraz, także jednego dnia tutaj jakbym chciał nagrywać, to tak 10 odcinków wyjdzie, nie? <laughs> Także okej, z prawej strony od razu tutaj widać na ekranie śmierci są ustawione, kto ile razy umarł, a jak kogoś tutaj nie ma, to znaczy, że nigdy nie umarł, czyli Ula <laughs> jeszcze nie umarła, ja tutaj już umarłem 6 razy, gdzie już dzisiaj umarłem 2 razy, bo testowaliśmy totem nieśmiertelności, którego aktualnie już nie mam. <laughs> Tak, test przeszedł po trzecim razie dobrze, ale okej, tutaj jak się wbija na serwerek, są jakieś tam komendy, które są dostępne dla wszystkich, są nawet warpy tutaj zrobione, ale ja wam tutaj pokażę, jak właśnie wygląda tutaj okolice spawnu, czyli mniej więcej gdzie się wszyscy budują, jak to wygląda. Tutaj jest spawnik, jest studnia, wcześniej tutaj na początku zrobiliśmy, znaczy może nie na początku, tylko później tutaj zrobiliśmy taką fontannę, jednak ona była trochę za duża i trzeba było ją usunąć i jest właśnie taka studnia z różnymi rzeczami, jak widzicie na smoku byliśmy, są mapki ze skarbami, jest właśnie totemik, jest głowa smoka, wiadomo, wiadomo, wiadomo. Tutaj już biegają gracze, ale okej, dobra, chodźmy, pokażę wam tutaj wszystko, jak to wygląda. Wychodzimy ze spawnu w tę stronę. Dzień dobry. Tutaj mamy taką zagrodkę na zwierzaki. Właśnie tutaj Uli i moje. O, proszę, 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 proszę. Tak, ja tutaj wszystkie zwierzaki przyniosłem. Tak, to ja byłem, tak, tak, ani jednego tu nie przyniosłem. Tak, wszystkie tutaj są tutaj <laughs> zwierzaczki, jakie mogą być. Także taka tutaj jest zagroda. Tak. Tak, to jest Andrzeju, jak ci na imię i tak, to są Huntera zwierzaki, które po prostu zostawił. Także Hunter, jakby coś, to tutaj są twoje zwierzaczki. A to jest domek mój i Uli. Tak o wygląda. Ogólnie tutaj jest trzymany styl taki średniowieczny. Nie tak jak Świątek powiedział, starożytny. <laughs> Średniowieczny. Tak, jest lodóweczka tutaj. Full automatic, jak widzicie. Dostałem zupę. Zupę, ale odłożę. Nie będę tutaj naciągał. Tak, jest tutaj taka jadalnia. Jest elytra moja. <laughs> Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Są króliki, są króliki.
Wiadomo skąd to. Mamy skrzyneczkę tutaj, która jest pusta. Ja tutaj czasami jakieś śmieciochy wrzucam, a później na mnie wszyscy krzyczą. Tutaj był na początku magazyn, dlatego tutaj teraz nic nie ma. <laughs> Ale już wam tutaj wszystko pokazuję. Nie ma tam magazynu na górze, bo zrobił się tutaj. Zrobił się tutaj taki wielki, duży magazyn. Są tutaj zbrojki. Jest po prostu tutaj wszystko, nawet te fajne shutterboxy, <laughs> które są śmieszne. Proszę bardzo, proszę bardzo, podnoszę wszystko. Także taki tutaj magazynek mamy. Tutaj wiadomo, co się dzieje. Jest też śmietniczek, czyli kaktus. Można wskoczyć, <laughs> jak ktoś chce, albo wrzucać itemy, żeby znikały. Tutaj mamy za to automatyczną alchemię, czyli jak ktoś wie, co wrzucić, to się tutaj ustawia, co ma wlecieć właśnie do tego i się później właśnie robią jakieś fajne, fajne rzeczy. Dokładnie tak i później są odkładane do skrzyni. Tutaj jest enchant. Wszystko wiadomo, o co chodzi, tutaj jest woda do alchemii, ale my stąd lecimy, bo ja tutaj miałem pokazać wszystko. Także pokazuję dalej, lecimy. Tutaj mamy wejście do podziemi, takie eleganckie, proszę bardzo, tam się wchodzi i mamy tam właśnie kopalnię. Tutaj jest nieskończone źródełko wody, które jak widzicie tutaj jak podejdę, to zamarza i właśnie to specjalnie robię, żeby Ula nie widziała, że ja właśnie podchodzę, bo zaraz będzie mnie biła, nie? Bo wszystko zamrażę, gdzie ja podejdę. Także tak. Tutaj jest za to nasza prywatna pierwsza taka farma. Tak. Tutaj mamy buraczki. Aha, fusków. Ładnie żeś wleciał. Jest też, wiadomo co tutaj jest. A tam mamy za to młyn. Ale to tam zaraz pójdziemy na spokojnie, na lajcie, ja to próbuję wszystko pokazać. Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy tutaj, chodźmy tutaj. Mamy tutaj mostek i mamy tutaj latarnię morską. Właśnie tak, trzeba ją tutaj pokazać. Dobra, tyku, tyku. Wbijamy. Właśnie tak, tutaj nic nie ma. No to idziemy na górę. Cynk, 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 cynk. I po drabince tutaj mamy portal. Nie, to jeszcze nie tutaj. Tutaj jest portal właśnie do Netheru. Bardzo fajny, bardzo fajny. Tutaj jest bacon. Bacon, który nam daje różne tutaj efekty. <laughs> Tak się nie powinno latać na elytrze. <laughs> Właśnie tak, ale to jest właśnie takie dobre miejsce, żeby sobie polatać, bo tutaj właśnie jest widok na wszystko. Tak, tak, cześć, cześć. Idź sobie, leć, leć, leć. Już myślałem, że <laughs> wyrąbię. Także dobra. Okej. Także pokazałem, co miałem pokazać. O, tutaj mamy taki port. Jak widzicie, można tutaj łódeczkami podpłynąć albo odpłynąć stąd. Także chodźmy, pokażemy, jak tutaj działa. Możemy sobie pach pływać tutaj. O, czekajcie. F5.
Proszę bardzo, jak ktoś chce na jakąś wycieczkę popłynąć, czy coś, to jak najbardziej wsiadamy na łódeczkę i płyniemy. A jeżeli skończyliśmy naszą przygodę, to łódeczkę odstawiamy i po prostu sobie próbujemy się stąd wydostać. Tak, czekajcie, bo na łódce skaczę. O, Fusko zginął. <laughs> Życie. O, właśnie o tym mówiłem. Moje buty mają taki fajny enchant, który właśnie zamraża. Tylko że jak jest dzień, to to bardzo szybko się niszczy właśnie. Ale w nocy fajnie taki lód zostaje. Dobra. Chodźmy do tego młynu tutaj. Bo to jest naprawdę kozak sprawa. Kozak sprawa. Jak widzicie, tutaj jest naprawdę dużo. Naprawdę duża farma, dużo do zbierania. Czy ja to niszczę jak biegnę? Nie, nie niszczę. To dobrze. Chodźmy, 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 chodźmy. Ciach, ciach, ciach. Oj. Powiem wam, że tutaj naprawdę było sporo roboty z tym. Tutaj ogólnie wcześniej wprowadziliśmy takie dwie osoby, które niestety nie zachowywały się jak powinny się zachowywać. Tu miały domek, to wysadziliśmy i tutaj właśnie powstał młyn. I taka wielka, wielka farma. Także no. To jeszcze pozostałości po budowaniu tego. Okej, chodźmy. Chodźmy, chodźmy, chodźmy na górę. Tylko tyle niestety się wbijemy. Tam elytrą wlatywałem na górę wcześniej. No i dobra, ale dobra, wyżej nie wbijemy się. I tutaj zrobiłem fajną rzecz właśnie pod młynem. Zrobiłem takie fajne, ciekawe zejście. Gdyż nasi tamci koledzy, którzy zostali zbanowani już na serwerze, to znaleźli spawner i sobie go troszkę ogarnęli. A że po jakimś czasie ja go znalazłem właśnie z Ulą, to stwierdziłem, że zrobię do niego jakieś takie fajne, sensowne połączenie od nas, żeby można pójść i sobie poekspić. Także proszę bardzo, wertezowe zejście. Tutaj taki ładny tunelik odwaliłem. Lecimy, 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 lecimy. Tyku, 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 tyku. I mamy tutaj właśnie spawner, w którym, jak widzicie, bardzo dużo się dzieje. Nie wiem dlaczego, czy dlatego, że dopiero tutaj przyszedłem, czy nie. Ale jak widać, są tutaj mieczyki. Są dropy, jakie tutaj z nich wylatują. Ale coś tutaj chyba nie za bardzo hasa. Halo? Widzicie, jest tam spawner. Tylko coś mi się te zombiaki niestety buntują. Nie chcą do mnie... O! Przyjść. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Wreszcie coś się pojawiło. A z kolegami przyjdziesz, czy sam przyjdziesz? Co? Proszę bardzo. On sobie umiera. Ja zbieram expa. I ogólnie taki spawner. Dobra, chodźmy stąd, chodźmy stąd, bo już tutaj mamy 8 minut, a ja naprawdę mało tutaj pokazałem, co się tutaj dzieje, co się tutaj wyprawia. Także lecimy na górę, lecimy na górę. Może pokazuję jakieś tam domki inne. Tak w sumie rozpocząłem jedną drogą, poleciałem, poleciałem. <laughs> I Fusku znowu zginął. Brawo, 47 śmierć. Brawo ty! <laughs> Okej, chodźmy na górę. Tiku, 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 tiku. Przydałby się sprint na drabinkach. Oj, przydałby się. Ale niestety no nie ma. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Panie, dawaj, bo ja tu się nie wyrobię z pokazaniem wszystkiego. Tak niestety odcinek dzisiaj, jak widzicie, o 15 wlatuje.
Ale nic się nie stało, myślę. Ha, mam jajko. Ciach! I nie mam jajka. Dobra, tutaj mamy taki domek rybacki, że tak powiem. Tutaj mieszka właśnie Gianna z Oliwką, czyli z X-Hatrice. <laughs> Tak. Pyk. To nie ja. Kuźwa. Niszczę wszystko. Dobra, czekajcie. Ja tutaj muszę uskutecznić mój parkour, jeśli chcę tutaj zejść. O, o, o. Pach. Chociaż wiecie w sumie co ja zrobię? Patrzcie. No halo, enchant. O, dobra. No. <laughs> I tak sobie przeszliśmy właśnie do tego oto domku. Tak. Tak on tutaj wygląda. Jest Bernard z kolegą Puszkiem. Sobie siedzą tutaj <laughs> ogrodzeni. Tutaj mają sypialnię. Ale jeszcze tutaj się wbijamy. Normalnie, jak widzicie, pod wodą do piwnicy. Oh yeah. Szybkie kripsy. <laughs> Co się tutaj wyprawia? Jest enchantowana ryba! 100 lat Asherka. A to jeszcze Ashera tutaj mieszka. Dobra, to w trójkę mieszkają. Dobra, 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 spoko loko. Jakbyście pytali, jak zrobić enchantowaną rybę. O, konkurs w komentarzach. Jakbyście pytali, jak robić enchantowaną rybę, to wam zaraz powiem. Konkurs w komentarzach. Jak mam nazwać kota? Ula pyta. Także piszemy w komentarzach. Konkursik, jak najbardziej. Jeżeli chcecie enchantować. Hello? Jak chcecie enchantować właśnie jakieś dziwne przedmioty, to polecam odpalić Game Moda. Tak, to jest bardzo fajne, bardzo fajne. Tak, tutaj z Endu fajne rzeczy. Tutaj natomiast ma domek Boniaczka. Boniaczka tutaj ostatnio dołączyła na serwerek. Jak tak patrzę, to w sumie no... Nie wiem, czy to jest celowe, ale ten domek wygląda już na gotowy. Tak. Tutaj troszeczkę pomagałem na początku, ale mi przestało wychodzić, to sobie poszedłem stąd. Ale jak widać, ktoś odratował sytuację. <laughs> Także spoko. Gdzie ty, kurde, luju się ze mnie szczelasz? Kurde, dawaj. Dawaj to, kurde, nie ma takiego bicia, chamie jeden. <laughs> Dobra, pokazujemy dalej. Mamy tutaj dźwig. Mamy tutaj dźwig, jak widać. A to jest dom Mata. Witaj, tu mieszka I am Matt Official, dokładnie tak, domek Mata. Zobaczmy, bo tak w sumie nie byłem jeszcze u niego, jak on to budował. Okej. Jak? Psiurirek, okej. <laughs> Idę wyżej, nawet kot tam się załapał. Tutaj jakaś jadalnia. Dziwne wejścia i sypialnia. Ciach, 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 gdzie ten kot? Jak się kocie nazywasz? Kocie, jak ci na imię? Tofik. Dzień dobry, Tofik. Fusku znowu zginął. Brawo, Fusku, awansowałeś na drugie miejsce względem śmierci. A to już nawet wcześniej. Dobra. O ty, golema masz? <laughs> I wejście do kopalni najprawdopodobniej tutaj właśnie się znajduje. O ty dziadu, kurde. Nie wiedziałem, że on takie rzeczy tutaj ma. Dobra. <laughs> Chodźmy dalej, chodźmy dalej, chodźmy dalej. Co ja tu jeszcze nie pokazałem? Co ja tu jeszcze nie pokazałem? To jest dźwig, co tutaj dużo pokazywać. To tutaj jest aktualnie drzewo, wielka akacja w trakcie roboty. Także jak widzicie, tutaj coś takiego jest. Tutaj kolejne jajco. Pyk, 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 pyk. Dobra, chodźmy w tę stronę, chodźmy w tę stronę. Tam jest niestety creeper. Sobie będę musiał z nim jakoś poradzić tutaj. Dobra, przeszło. A to jest domek Kai. Kai z Vertez Huba, może kojarzycie. Pani moderator. <laughs> Tutaj ma właśnie domek. Dużo psów, dużo kotów. Nie będę wchodził do środka. Oj. <laughs> Nie będę wchodził do środka, tak po prostu stąd tak pokażę. Jest domeczek, jest domeczek. Więc dobra. To może chodźmy tutaj w tę stronę, bo tu w sumie obok... Oj. Przechodziłem. Ale nie pokazałem. Tu jest domek Fuska i Milusi. Tutaj są właśnie na serwerze. Proszę bardzo, proszę bardzo. Pyk, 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 wbijamy się. Trochę tutaj pustawo. Ale domek jest jak najbardziej, jak najbardziej. O, telewizor macie. W tych czasach macie telewizor? Skąd wyście się wzięli? Co to za czarne magie tutaj się uskuteczniają? <laughs> Dobra, idę niżej, idę niżej, idę niżej. O, tu uciekam, uciekam. Uciekam. O, a tutaj mają enchant. Na początku z tego enchantu wszyscy korzystaliśmy. Bo mieli jako pierwsi. Ciach, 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 ciach. Dobra, mi już tutaj pokazuje, że tu mają magazyn. Taki o. Dobra, uciekam stąd. <laughs> Nikt mnie nie widział. Zamknę za sobą, właśnie tak. <laughs> Dobra. Dobra, dobra. Lecim dalej, lecim dalej, lecim dalej, żebym wam tutaj wszystko pokazał. Jak tutaj to ładnie, fajnie wygląda. Ktoś tu starczył pogina. Ja sobie zjem. Fusku chyba już wie, o co mi chodzi. Widzicie, to Fusku to po prostu zawsze wie. Ja wystarczy, że koło Fuska stanę, wyciągnę nie to, co trzeba, typu teraz na przykład zacząłem jeść, to pewnie rozkminił, że chcę go bić. <laughs> I od razu uciekł, dobra. Okej, tu są Kai, wszystkie te fermy, farmy, wszystko, wszystko. To jest kupa Mogiona, tak to nazwę, inaczej tego nazwać się nie da, nawet nie pokazuję. <laughs> Tu jest Mob Arena, tutaj się dzieją różne dziwne rzeczy. Ja tutaj pomagałem z sufitem w sumie tylko. <laughs> Resztą bawiły się dziewczyny, kiedy ja budowałem, uwaga, więzienie. Tak, budowałem więzienie, które jest tam, ale to zaraz pokażę. Zaraz pokażę, tutaj jest Mob Arenka, tutaj ogólnie Świątek miał się budować. No ale no cóż, no nagrał pierwszy odcinek, wbił 2 tygodnie później, no i czego on się spodziewał?
<laughs> Dobra, to jest cmentarz, to jest cmentarz. Tutaj jak wszyscy giną, to idą tutaj. O, jak widzicie, tutaj już fusku jest nawet. Albo to szwagier, bo szwagier ma najwięcej śmierci, także czekajcie, bo tutaj szwagra trzeba ogarnąć. Właśnie tak, szwagra już z nami nie ma. No i tutaj jest taki cmentarzyk. Tak. Trzeba będzie dorobić tych nagrobków więcej, bo trochę osób nam tutaj dołączyło do <laughs> umieraczy, że tak powiem. Witam. Co napinasz to? Co? O, dobrze, dobrze to zrobiłeś, dobrze to zrobiłeś. O, cześć, ależ ty brzydko wyglądasz dzisiaj. Jakieś takie nie w formie jesteś. Jak widzicie, przy więzieniu naprawdę ochroniarze dają radę tutaj. Się kurde zebrali. No, dziękuję. Więzienie budowałem ja. Tak. Gdy była robiona Mob Arena, ja właśnie budowałem więzienie. Dobra, przyznam się, że pierwszy poziom i poziom 0 nie ja robiłem, ale później jak stwierdziłem, ja robię, ja robię, ja robię. Tak zacząłem robić. Całość tutaj od środka tego ja już nie robiłem. Ja tylko wiecie, wygląd. Tutaj ćwiczyłem, ćwiczyłem. I te schodki tutaj rozkminiłem. Tyle co. No bo wiecie, po co robić takie normalne schody, żebym podszedł i sobie wbił. Stwierdziłem, że zrobię o takie, o, w dwie strony. O, a co się będę. Co się będę. Tutaj są cele. Można każdego tutaj oczywiście uwięzić, bo jest komenda jail. I są ponumerowane, także więzienie działa. Tak, działa. Da się tutaj wszystko kminić, także takie więzionko tutaj ładne jest. Tak sobie myślę, czy coś jeszcze jest, czego wam mogłem nie pokazać. Wiecie co? Odpalę sobie tutaj Game Moda 1 oczywiście. Fly, oj, Speedy 2. Dobra, także tak wygląda to więzienie. Tyku, tyku, tyku. Jak są okna, to oczywiście są kraty wszędzie. Właśnie tak, także to jest więzienie. Tutaj cmentarz, rzućmy okiem jeszcze raz. Tak on wygląda, to kupa Mogiona. To mobaranka, o, z góry to mogę pokazać. Zobaczcie, wszystko co zdropi, to leci do tych hopperów, tak, do hopperów i wszystko leci do skrzynek, także jak najbardziej można się tam fajnie z mobkami naparzać. To jest nawet nie wiem co. A to chyba chodziło o to... A, to jest armata, okej, to widzę. Działo Skywars na Vertez Hubie, pamiątka. O, widzicie. Przejęte działko, przejęte działko. <laughs> Dobra, ale zobaczcie to. Ja to odkryłem, że tutaj Świątek chce kminić. Zobaczmy, co ma tutaj Świątek. Tak, Świątek tutaj naprawdę na bogato. Polatajmy koło domków oczywiście tutaj dookoła, żeby pokazać, jak wyglądają już, tak wiecie. Normalnie, tak z góry, fajnie. A nie tak, że po prostu od środka i z dołu. Tak to naprawdę fajnie pokazać, tak jak się lata. Dokładnie tak. Tutaj port. W sumie na górze nie byłem. Jak to tutaj wygląda? Takie ło, takie ło. Lecimy tutaj. Nasze zboże. Zboże nasze. Młyn jest.
Taki o. Powiem wam, że ten młyn to chyba najszybciej został zbudowany z tego wszystkiego. Ja zawsze myślałem, że z młynem są jakieś mega problemy. A tutaj tak na szybkiego poszło. Trzeba było zrobić głównie tutaj podstawę, a to było najłatwiejsze. <laughs> Dobra. Domek boniaczki, od góry raz jeszcze. Wiem, że z nim był problem, że był troszkę źle robiony, dlatego ja poszedłem, bo coś mi było krzywo i stwierdziłem, nie, ja stąd idę. <laughs> Radźcie sobie sami. Ale widzę, że git to zostało zrobione. Tutaj domek rybaka, właśnie tak. <laughs> Tak on wygląda. Tutaj dźwig z domem mata. Proszę bardzo, proszę bardzo. Jest i nasz spawn. Tyku, tyku. Proszę bardzo. Elegancko. I tutaj nasze posiadłości. A co? Takie ładne. <laughs> Dobrze, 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 dobrze. Tam raczej do kopalni nie będę wchodził, bo to nie ma największego sensu, bo tam dosyć długo się schodzi. No to co? Jeszcze jest jeden domek, którego wam nie pokazałem. Ale domyślcie się, dlaczego go wam nie pokazałem. Już widzicie, także wiecie, o co chodzi. On jest do poprawki. Nie warto go <laughs> pokazywać jeszcze. I co? Czy ja o czymś tutaj nie wiem, co mogłoby być gdzieś tutaj zbudowane? Chyba nie. Chyba wszystko pokazałem. Wszyscy się tutaj budują blisko siebie, żeby to właśnie miał taki fajny klimacik. Jak widać, jest klimacik. Jak tak wszyscy obok tutaj są. Naprawdę to wygląda kozacko, kozacko. No, także my się tutaj bawimy. Latamy sobie na endy, na smoki, na te różne rzeczy. I fajna zabawa, fajna zabawa, tak. Polecam takie serwerki robić. Tak, jakbym współpracował z jakimś hostingiem, to bym wam polecił, gdzie możecie sobie taki serwerek ogarnąć, ale nie współpracuję, to wam nie polecę. Tak. <laughs> Dobra. Także co, ja wam pokazałem, jak coś będę chciał tutaj nagrywać, jak będziemy mieli jakiś tutaj adventure, bo tutaj czasami są takie fajne przygody, że lecimy na przykład tutaj leciliśmy, tak, pyk, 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 pyk. Później lecieliśmy tam właśnie do endu. To była taka fajna przygoda, tak, polecam jak najbardziej. Dobra, wiecie co, jeszcze tak na sam koniec, bo sobie przypomniałem, że tu są jeszcze warpy. Chcę zobaczyć, czy coś ciekawego tutaj jest. Arena, dżungla, mesa. Tak, mesę znaleźliśmy. Grzyb. Wyspę grzybową też, jak widzicie. Dobra, to czekajcie. Warp mesa. O, takie ładne. Takie ładne tutaj się znalazło. I tu są fajne kopalnie. Czekajcie. Gdzie kopalnia? Bo ja tu widziałem, jak tutaj byłem kopalnię raz. Ale do niej nie wchodziłem, tylko widziałem, że jest kopalnia. Ale teraz jej nie znajdę.
Tak fajnie wystawała z góry taka opuszczona kopalnia, wiecie? To było naprawdę kozackie. Ale nie wiem, gdzie to było. To nie było to. Wait a second. Ja to muszę znaleźć. <laughs> Tak. Tutaj ktoś sobie ładnie pokopał, nawet nie zebrał. No, ładne rzecz. A, to chyba z tego co widzę, to już nie ma co szukać z tej kopalni. No. <laughs> Porobione, rozumiem. A, okej, okej. Warp grzyb. Dzień dobry. <laughs> Warp. Co mamy tu jeszcze? Co tu mamy jeszcze takiego ciekawego? Twierdza. Jest i twierdza, jak widzicie. Od razu wejście. W sumie mogę się wbić. Ciach, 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 ciach. I tak teraz na game modzie wam to pokazuję. Że jak widzicie, smoka póki co tutaj nie ma. Tutaj mamy natomiast przejście właśnie do takiego lepszego miejsca. No teraz na game modzie się tutaj nie wbiję, chyba że użyję komendy J. Czekajcie. J. Descend. O, nie wbije się. PRL, albo się wbije. Żeby wam pokazać, wiecie o co chodzi, nie? Ciach. Dobra. I tak się oto przenieśliśmy do takiego lepszego miejsca. Speed 10. No i tutaj sobie lataliśmy, szukaliśmy różnych ciekawych domków, shutterboxów, elytr i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, jak to się dokładnie tutaj wszystko nazywa, ale naprawdę ciekawa zabawa tutaj z perłami jest naprawdę. Ej, dobra, dobra, dobra. Ciekawe, czy coś znajdę, jak tak sobie polecę. Tiku, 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 tiku. Dawaj mnie. Woohoo! Szczerze wątpię, że coś znajdziemy. Jak tak latam. Ale to by było ciekawe. I tak lecę do tyłu, żeby mi się zdążyło tutaj wszystko załadować. Może coś ciekawego się znajdzie akurat. No. Nie nadążyło się z ładowaniem. Dawaj, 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 ładuj to, ładuj to, ładuj to, halo. Oj. Oj. <laughs> Chyba poleciałem za daleko. Nie, nie poleciałem za daleko. No nie wiem, chyba teraz nic tutaj nie znajdę. A szkoda, a szkoda, bo chciałem pokazać. Pyk, pyk, pyk. O, co tutaj się dzieje? O, dzień dobry. Ha. Inne wyjście, rozumiem. Pump. A, utknąłem. Ja sobie lepiej wrócę do spawn. Tak. <laughs> Wow. Speed 1, dobra, już to mi styknie tego wszystkiego. GM0.
Także co? To jest taki serwerek. Napiszcie swoje propozycje. Napiszcie też propozycję, jak tutaj kota nazwać, jak tutaj było od Uli. Tutaj konkursik. Będzie można wygrać, nie wiem co, nie wiem co. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra. <laughs> 25 minut pokazu serwera. No naprawdę ładnie, szczególnie patrząc na to, że to taki prywatny serwerek, także no nieźle, no nieźle. No to co? Do następnego razu. Widzimy się niedługo właśnie tutaj. Jak coś będzie fajnego do kminienia, to sobie już będę mógł normalnie nagrać, szczególnie, że nagrałem już pokaz. Także jeżeli wam się podoba tutaj taka opcja prywatnego serwerka, zostawcie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. No i co, widzimy się niedługo, także na razie i cześć, żółwik! Woo!